I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up.
Produkty, które sprzedajemy, są, są dopuszczone do sprzedaży, natomiast nie wiem, czy, czy tutaj po prostu jest jakiś problem a, ginekologiczny w przypadku pana partnerki, czy po prostu, nie wiem, te kulki były użyte zbyt głęboko. No natomiast, no, ciężko jest mi się do tego odnieść.
No tak, ale proszę pana, i co, ja nie dostanę za to jakieś rekompensaty czy coś? Nie dostanę, ża- nie dostanę go żadnego, nie wiem, jakichś pieniędzy za to?
E, ale tak naprawdę na jakiej podstawie oczekuje pan rekompensaty z mojej strony, bo tutaj tak naprawdę szczerze mówiąc nie rozumiem.
Ubezpieczenie czy cokolwiek nie ma? No bo pan dopuszcza do sprzedaży niebezpiecznych narzędzi, tak jakby, prawda?
E, tak prostując, ja nie dopuszczam niczego do sprzedaży. Jestem sprzedawcą produktów, które zostały dopuszczone do sprzedaży.
Aha, a nie wiem, mogę poprosić kogoś do telefonu, który... Kogoś, nie wiem, jakiegoś dostawcę tego produktu?
E, no, wie pan, ja jestem sprzedawcą, tak naprawdę jest godzina, e, nie wiem, dwudziesta, dwudziesta druga, więc ciężko, żeby oczekiwać, żeby <laughs> producent tak naprawdę, tym bardziej, że jestem tylko sprzedawcą, a nie producentem.
Dwudziesta druga.
E, ja oczywiście mogę przekazać panu kontakt do, do producenta, nie widzę z tym najmniejszego problemu.
Tych kulek analnych, tak?
Podałbym natomiast nazwę produktu, ja przekażę wtedy kontakt do producenta, tylko musi się też pan liczyć z tym, że, że prawdopodobnie jest to zagraniczna firma.
Aha, za, zagraniczna firma, firma, tak? To już z grubszej rury będzie, tak?
Mhm. E, niech pan mi powie, które, które kulki pan kupił, kojarzy pan nazwę?
Kurde, proszę pana, teraz jestem roztrzęsiony, ja nic, nic nie kontaktuję, nie, nie pamiętam.
Mm, ja pana oczywiście rozumiem. Natomiast jeżeli by pan sprawdził, kto jest producentem tego produktu, to oczywiście przekażę, przekażę kontakt. No i tutaj na pewno będzie pan mógł e, z nimi porozmawiać w tej kwestii, no tak jak mówię. E, no jest mi przykro, że taka sytuacja miała miejsce, natomiast ja no jestem tylko i wyłącznie sprzedawcą produktów, które są dopuszczone do sprzedaży. Czyli no tak naprawdę ciężko, żebym brał odpowiedzialność za to, e, no zrozumie mnie pan.
Dobrze, a nie wiem. E, nie ma pan jakiegoś numeru? Czy cokolwiek? Żebym mógł mieć jakiś kontakt?
E, no musiałbym wiedzieć tak naprawdę, jaki to jest produkt. Korzystamy z wielu hurtowni. Tak naprawdę kolejna sprawa o tej godzinie tak naprawdę no praktycznie nie ma szansy, żeby którakolwiek firma pracowała.
Mhm. Chyba coś tutaj pisze, że jakiś unikalny króliczek, to chyba to.
Mm.
E, unikalny króliczek, chwileczkę, zaraz poszukam, co by tu mogło być, bo, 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 bo... E, zobacz królik, albo coś takiego. E, zaraz spróbuję coś znaleźć, ale no tutaj, tutaj niestety nic w tej chwili w systemie a, mi nie znajduje. Prawdopodobnie po prostu posiadam angielską a, nazwę, jeżeli mógłby pan sprawdzić całkowicie tą nazwę.
E.
A, natomiast, natomiast też z drugiej strony troszeczkę być może też w pewnym sensie pocieszenie, bo, bo krwawienie może wystąpić z wielu powodów, czy przyczyną może być też nadżerka. Także możliwe jest nawet wystąpienie takiego krwawienia a, po prostu w trakcie stosunku zwykłego.
No ja nie wiem, ale proszę pana, tryskać zaczęło, z dupy leciało, naprawdę, ja jestem cały roztrzęsiony, ja nie wiem, ja tą kobietę kocham. Pan to rozumie?
No oczywiście, jak, jak najbardziej pana rozumiem, mogę przekazać kontakt do producenta. Natomiast, natomiast no ciężko mi się w tej chwili do tego odnieść.
O Jezu, całe łóżko, nasrane na łóżko jest. Jezu, co ja teraz pocznę? Nie wierzę. Dobra, proszę pana, ja kończę, ja muszę jechać do żony, do szpitala. Także, do widzenia.
Do widzenia i wszystkiego.
Kurde.